I to by było na tyle. Czyli chciałabym, żebyście sobie wyobrazili teraz swój nagrobek z napisem i to by było na tyle. Czyli dziś chciałabym pogadać z wami o śmierci, o końcu życia, ale tak naprawdę to nie będzie materiał o śmierci, to będzie materiał o życiu. Co jest w życiu ważne, o tym, co chcecie po sobie zostawić, o tym, jaką macie misję w swoim życiu. Chciałabym dzisiaj, żebyś zrobił tak zwany bucket list. Bucket list to jest lista rzeczy do zrobienia przed śmiercią. Czyli to jest takie ćwiczenie między innymi, gdyby ci został miesiąc życia, z kim byś go spędził, co byś robił, co byś chciał w swoim życiu, żeby ci się wydarzyło. To, co tak naprawdę chcemy, żeby nam się wydarzyło w ramach tych ćwiczeń, choć to tylko ćwiczenia, to tak naprawdę jest ta eureka. O kurczę, rzeczywiście, rzeczy, które wydają mi się ważne, wcale ważne nie są. Rzeczy, które wydają mi się pilne, wcale pilne nie są. Dobrze jest zaczynać z wizją końca. To nie jest tylko zaczynanie z wizją końca swojego życia, czyli do czego chciałbym dojść, co chciałbym, żeby w moim życiu się przytrafiło, tak jak to bucket list. Ale to jest też to, że co ja bym chciał osiągnąć w kontekście moich celów. Jeśli ja zaczynam z wizją końca moje cele, to zaczynam z wizją tego, gdzie chcę być. Nie spalaj się głupotami. Nabierz dystansu do swojego życia. Zajmuj się tym, co jest ważne. To są dla ciebie kategorie spraw kluczowe. Inne rzeczy nie mają znaczenia. Powodzenia.